Witam w czwartkowych obiadach w HajpNews. Z tej strony Zbyszek Krawczyk. Dzisiaj mamy z Patrykiem wyjątkowego gościa, bo przyjechał do nas aż ze Starachowic. To prezydent tego miasta, Marek Materek.
Dzień dobry, już prawie poczułem się, jakby to było za granicą.
No i jest z nami też Patryk Cylara, czyli nasz komentator i przedsiębiorca.
Ja się cieszę, że jestem tutaj z wami, że ty, Marku, przyjechałeś do nas.
Bardzo miło.
Ostatnio o Starachowicach jest naprawdę głośno, bo okazuje się, że MAN wycofuje się po części z Chin i będzie też stawiał na Polskę, na Starachowice. To jest doskonała wiadomość. Tam ten kontrakt wynosi kilka milionów, miliardów, tak?
W Starachowicach i w Niepołomicach są fabryki MAN-a. W Starachowicach jest zakład Manbus produkujący autobusy, przede wszystkim autobusy elektryczne, które wyjeżdżają z naszego miasta na cały świat. Natomiast w fabryce MAN-a w Niepołomicach produkowane są ciężarówki, więc główny nacisk w tym kontrakcie pójdzie na Niepołomice, dlatego że ciężarówki mogą być wykorzystywane także dla potrzeb wojska. Natomiast jeśli chodzi o Starachowice, też możemy liczyć na to, że ta produkcja w naszym mieście zostanie zwiększona, bo część komponentów, które są wykonywane w tej chwili poza granicami i poza Europą często, będą mogły być wykonywane w naszym mieście.
Marku, ale przede wszystkim nas te autobusy interesują z tego względu, że w Świętokrzyskiem one są tutaj tworzone. Wy, jeżeli chodzi o tabor autobusowy, to też używacie tych manów, tak?
Wszystkie autobusy, które w tej chwili są w posiadaniu miasta, czyli służą do transportu publicznego, są autobusami wyprodukowanymi w Starachowicach. Wcześniej zamówiliśmy 20 autobusów na gaz sprężony CNG, teraz zamówiliśmy 5 autobusów elektrycznych, które także do nas dotarły i zostały wyprodukowane w naszym mieście. I tu ważna uwaga, dlatego że zamawiający, czyli wójtowie, prezydenci, burmistrzowie w całej Polsce mają możliwości, aby wybierać produkty, które są produkowane, już nawet nie mówiąc o Polsce, ale w ogóle w Unii Europejskiej, dlatego że większość środków, która jest przeznaczana na zakupy transportu publicznego, czyli autobusów elektrycznych, wodorowych, to są pieniądze, które pochodzą z Unii Europejskiej, czyli z naszych podatków, między innymi podatków innych osób, które mieszkają w innych krajach europejskich. No i na przykład taki zakup 85% dofinansowanie ze środków europejskich, albo na przykład dofinansowanie ze środków europejskich i krajowych i zakup autobusów, które są produkowane na przykład w Chinach, no to jest mało powiązane z patriotyzmem gospodarczym. Mamy w Polsce zakłady Solarisa, mamy w Polsce zakłady Manbus, które produkują autobusy w naszym kraju, dają tu miejsca pracy i warto, żeby przy ogłaszaniu postępowań przetargowych pamiętać o tym, że warto wspierać lokalną gospodarkę.
I tu jest właśnie przykład dobrej współpracy samorządu z przedsiębiorstwem, jakim jest MAN, i ten kontrakt, inwestycje MAN-a, o których mówimy, to jest właśnie dowód tej współpracy. Tutaj samorząd i prezydent Marek Materek stworzył idealne warunki do rozwoju tego przedsiębiorstwa i zaczął to robić wiele lat temu i w tej chwili MAN może wykorzystać bazę, jaką są Starachowice, na przeprowadzenie różnych inwestycji i rozbudowy. I trzeba podkreślić, że właśnie rolą samorządu jest to, żeby te warunki stwarzał dla przedsiębiorców, przedsiębiorstw takich wielkich też, bo sami sobie nie poradzą. I tutaj można powiedzieć o obwodnicy Starachowic, można powiedzieć o tym, że prezydent Marek Materek inwestuje w mieszkańców, bo zadowoleni mieszkańcy to zadowoleni pracownicy, to więcej pracowników też w mieście, z których może potencjału korzystać właśnie takie przedsiębiorstwo jak MAN. To bardzo ważne w dzisiejszych czasach.
Żeby tak nie było kolorowo, na pewno są jakieś problemy.
Dużo.
Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, jak wy wychodzicie? Czy jest już lepiej w tych ostatnich latach?
Jeśli chodzi o finanse miasta, no to możemy powiedzieć, że ta sytuacja jest lepsza niż była, dlatego że gdy zaczynałem kadencję w 2014 roku swoją pierwszą, to zadłużenie miasta było na poziomie około 30% do dochodów liczone, natomiast w tej chwili to jest około 16% do dochodów. To zadłużenie nominalnie to jest 59 milionów złotych. No i daje nam możliwości w przyszłości zadłużania się, ale staramy się z roku na rok, aby to zadłużenie było na stabilnym, stałym poziomie i aby ono nie wzrastało. W ubiegłym roku planowaliśmy, że będzie na poziomie blisko 100 milionów złotych. Udało się w taki sposób tę politykę miasta prowadzić, żeby pozostało na kwocie około 59 milionów złotych. No i mam nadzieję, że też pospłacamy część zadłużenia, które mamy droższe z lat poprzednich. No i będziemy mogli dalej inwestować, dlatego że staramy się to potencjalne zadłużenie, które jest w budżecie wpisane, zastępować na bieżąco środkami, które pozyskujemy z zewnątrz. Tak jak w ubiegłym roku mieliśmy założone większe finansowanie ze strony miasta z kredytu na budowę bloków komunalnych przy ulicy Polnej, tak w trakcie roku pozyskaliśmy dodatkowe środki zarówno z KPO, jak również z Banku Gospodarstwa Krajowego, gdzie wkład własny miasta ogranicza się tylko do 6% wartości inwestycji, a cała reszta to są środki zewnętrzne, które pozyskaliśmy na ten cel. I taką politykę musimy dalej stosować, tak aby miasto mogło mieć taką stabilną sytuację finansową, no i jednocześnie możliwości dalszego rozwoju, jeśli chodzi o inwestycje.
Patryku, jak ty to widzisz, jeśli chodzi o porównanie, powiedzmy, Starachowic do Kielc?
No tutaj w zasadzie można porównywać, aczkolwiek to są też troszkę dwie inne jednostki organizacyjne. Starachowice to jest mniejsza jednostka, Z innymi problemami. Kielce większa jednostka, które wynikają i z problemami też większymi, które właśnie wynikają z obszarów miasta, z liczebności mieszkańców, a administracyjnie faktycznie Kielce zajmują bardzo dużą powierzchnię. I jedno miasto i drugie zastosowało inne strategie. Ja tutaj jak obserwuję samorząd od kilkunastu lat i gdzieś tam abstrahując od tego, że Marku ciebie znam już ponad 11 lat, czyli dłużej niż jesteś prezydentem, to da się zauważyć to, że Marek, gdy obejmował samorząd, czyli stery właśnie w mieście, zastosował sobie taką krótką strategię dwu-, trzyletnią, którą małe zadania, które mógł realizować dla mieszkańców. Natomiast w Kielcach te zadania, one są dalekosiężne. Często mieszkańcy nie widzą też korzyści z tych inwestycji, ich tak bardzo też nie widać, często one się też nie udają lub nie widać tych pieniędzy, które się zainwestowało. W Starachowicach troszkę inaczej. Inwestycyjnie w rankingu miast powiatowych w Polsce Starachowice zajmują czołówkę obecnie i inwestycyjnie to jest wielkość porównywalna tych inwestycji do Zakopanego. I to dwa zupełnie inne miasta, jednak inwestycji jest w mieście na tyle dużo, że to widać, tak? I to widzą mieszkańcy. W Kielcach czy widzą? No niekoniecznie, tego jest troszkę mniej, ale to wynika właśnie ze strategii prezydenta, tak. Tu można powiedzieć, że Marek realizuje taką długą swoją strategię przez to, że już 11 lat minęło. I trzeba się cieszyć. Natomiast co ważne, co warto powiedzieć, że gdy prezydent Marek Materek obejmował stanowisko, to zadłużenie miasta wynosiło około 30% całości budżetu. Tak to wyglądało. Teraz to jest 16%. Także można zauważyć, że przy dobrym zarządzaniu miastem da się ten dług miasta bardzo zmniejszać i tutaj można porównywać. <laughs>
Ale jakieś cięcia muszą być. Z czego zrezygnowaliście? Co według was było mniej ważne, żeby rzeczywiście zredukować ten deficyt?
No już pan redaktor pewnie zauważył, że podjechałem do was samochodem sam. Wcześniej mieliśmy kierowcę służbowego, który odszedł na emeryturę i w to miejsce nie zatrudniliśmy kolejnej osoby, ale tych redukcji etatów w Urzędzie Miejskim było w ostatnich latach dużo, dlatego że w samej tej kadencji, czyli na przełomie tych ostatnich 2 lat, to jest około 30 etatów mniej w Urzędzie Miejskim. Ale oprócz tego, że jest mniej etatów w Urzędzie Miejskim, to etatów ubywa także w miejskich jednostkach organizacyjnych, bo Starachowice są na liście tych miast w Polsce, nie tylko w województwie świętokrzyskim, ale także w Polsce, które najszybciej się kurczą, czyli najszybciej nam ubywa mieszkańców ze względu na to, że dużo więcej osób umiera niż się rodzi. I to jest coś, co będzie dla naszego miasta, ale też wielu innych miast w Polsce ogromnym problemem w przyszłości. No i za tym muszą podążać też te niepopularne ruchy, jeśli chodzi o poziom zatrudnienia w jednostkach, które są utrzymywane z podatków, które płacą lokalnie mieszkańcy. Więc jeśli Liczba mieszkańców zmniejsza się, no to musi także niestety, ale ubywać etatów w urzędzie i w jednostkach organizacyjnych po to, żeby te proporcje były zachowane i żeby te środków na wydatki inwestycyjne, na wkłady własne do realizowania różnego rodzaju projektów było jak najwięcej.
No i ja bym chciał jeszcze zwrócić uwagę naszą i wszystkich nas oglądających na to, jak odpowiedzialna musi być polityka miasta i tutaj prezydent Marek Materek razem z Radą Miasta rządzi samodzielnie tak naprawdę, czyli ma większość w Radzie Miasta i brakuje bezpiecznika w postaci głosów opozycji lub koalicji nawet. Tej koalicji nie musiał mieć i ponosi wszelką odpowiedzialność. Wy, Marku, ponosicie wszelką odpowiedzialność za swoje decyzje i to jest bardzo ważne, że wy musicie się też konfrontować w przyszłości z jakimiś nietrafionymi decyzjami. Na szczęście ich nie było jeszcze. Ty pewnie <laughs> może coś znajdziesz. Natomiast bardzo to jest ważne, że wy musicie tą odpowiedzialność ponosić i jakby nad tym czuwać, bo gdy noga się powinie, to wszystko na was spada tak naprawdę wtedy.
Pierwsza kadencja była inna. Do Rady Miejskiej w Starachowicach, a mój komitet wyborczy wprowadził tylko jednego na 23 radnych, więc musieliśmy się porozumiewać z tymi formacjami politycznymi, które w Radzie Miejskiej miały swoich przedstawicieli, zbudować większość dla realizacji naszego programu wyborczego. No i wiadomo, że to jest zawsze skomplikowany proces, natomiast już kolejna kadencja, druga i trzecia, to były właśnie takie, jak Patryk wspomniał, czyli większość samodzielna w Radzie Miejskiej, 13 na 21 mandatów w poprzedniej kadencji, w tej również, ale także ta różnica pomiędzy Kielcami a Starachowicami, to Kielce są miastem na prawach powiatu, Starachowice to jest miasto powiatowe, ale mamy również starostę, który ma kilka gmin pod sobą oprócz Starachowic i tam nasz komitet wprowadził w ostatnich wyborach 10 mandatów na 21, gdzie jest opcją współrządzącą, więc odpowiadamy nie tylko za miasto, ale także współodpowiadamy za powiat starachowicki, bo często było tak, że byłem obwiniany za coś, co się w powiecie dzieje albo właściwie nie dzieje, no a na to wpływu nie miałem, więc stąd się wziął pomysł na to, żeby nasz komitet także w wyborach do powiatu uczestniczył.
Na koniec, skoro porównujemy Kielce i Starachowice, to jest osoba, która jest łącznikiem i która w ostatnim czasie została prezydentem Kielc już prawie rok. Zastąpiła wiceprezydenta Bartłomieja Zapałę. Jest to teraz wiceprezydent Tomasz Porębski. Jak wspominasz współpracę? Czy dobrze ci się patrzy na jego właśnie awans?
Tych osób jest więcej, które łączą Starachowice i Kielce, dlatego że Kilka takich transferów w tej kadencji się odbyło z Urzędu Miasta w Starachowicach do Urzędu Miasta Kielce.
Znaczy,
Bardzo mocno trzymam kciuki za Tomasza, ale wszystkich tych moich współpracowników, którzy zaczęli pracę dla Kielc. Wzięli na siebie trudne działki. No w przypadku wymienionego prezydenta Tomasza Porębskiego to ma najtrudniejszą działkę, dlatego że edukacja w tych warunkach, które są w tej chwili, związanych z finansowaniem edukacji, z niżem demograficznym, no to jest zadanie, które jest mega trudne, ale mam nadzieję, że sobie z nim dobrze w tej kadencji poradzi.
40% budżetu miasta Kielce to jest właśnie oświata i wydatki przeznaczone na oświatę. I ja mam nadzieję, że tutaj Tomasz Porębski zastosuje dobre praktyki i sprawi, że te wydatki na oświatę będą mniejsze. I jest parę pomysłów, które można wprowadzić. Ja bym tutaj podpowiedział na przykład zamówienia szkół od jednego dostawcy, o których już też w mieście mówiono. I mam nadzieję, że tutaj wiceprezydent Porębski skorzysta właśnie z tej możliwości.
No i żeby te wszystkie korzyści zostały wykorzystane i żeby Kielce może też brały przykład z tego mniejszego, ale nie mniej ważnego samorządu. I to byli dzisiaj nasi goście, prezydent Starachowic Marek Materek.
Dziękuję.
Oraz nasz komentator Patryk Cylara.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i do widzenia.